Dlaczego nasz układ nerwowy jest pierwszym w kolejności, którym trzeba się zaopiekować? Dlaczego ludzie są często pospinani i żadne masaże im nie pomagają? I w jaki sposób najlepiej zaopiekować się swoim układem nerwowym? Tomasz Paprzycki, Czakalaka Osteo, razem z Kleofasem zapraszamy na podróż po naszym układzie nerwowym. Jeżeli chcielibyśmy stworzyć hierarchię ważności układów naszego ciała, to okazałoby się, że układ mechaniczny, czyli nasze mięśnie, nasze stawy, powięzi, układ ruchu, jest najmniej ważny, ostatni w kolejce do zaopiekowania się, a pierwszy w kolejności jest układ nerwowy. I w tym filmiku na kilku przykładach pokażę Wam, dlaczego tak właśnie jest. Podczas mojej zawodowej drogi już dawno zauważyłem, że najtrudniejsi pacjenci, nawet jeżeli przychodzą z bólem kolana, czy z bólem kręgosłupa, czy z bólem barku, ale jednocześnie mają przewlekły stres, mają stany lękowe, mają ataki paniki, czy mają depresję, to ich jest bardzo ciężko wyleczyć. Oczywiście w ich przypadku niezbędna jest współpraca z psychoterapeutą, z psychologiem czy z psychiatrą i wielu pacjentów jest tego świadomych, ale są tacy, którzy nie zdają sobie sprawy, że ich główny problem jest tak naprawdę w układzie nerwowym. Oni przyszli z bólem kolana czy kręgosłupa. Kiedy do mnie zgłaszał się pacjent i zbierałem z nim wywiad, rozmawialiśmy, to zawsze byłem wyczulony na takie sygnały, jakieś słowa, które by świadczyły, że u niego będzie problem z układem nerwowym. Byli tacy, którzy sami mi o tym opowiadali, przyznawali się do tego. Byli tacy, z których ja musiałem wyciągać te informacje, a jeszcze inni to dopiero u nich wychodziło to podczas na przykład badania czy terapii na kozetce w gabinecie. Dobrym przykładem była taka moja młoda pacjentka, dwudziestopięcioletnia dziewczyna, dajmy jej na imię Anastazja, która zgłosiła się z przewlekłym napięciem i bólem obręczy barkowej, barków, szyi, karku. Bardzo często uczęszczała na masaże, z zawodu była fryzjerką, więc ciągle gdzieś tam te uniesione ręce. Wszyscy jej mówili, że to przez pracę jest taka pospinana. Ale już od początku, kiedy weszła do mojego gabinetu, coś mi tutaj nie pasowało. Było pełno sygnałów, że coś jest nie tak z układem nerwowym. Rozglądała się podejrzliwie dookoła, unikała kontaktu wzrokowego. Głos jej drżał i bardzo szybko podczas wywiadu jej się zaczerwieniła twarz, szyja i dekolt. To już były takie pierwsze sygnały, że coś tu jest nie tak. Ale że to była jej pierwsza w życiu wizyta u osteopaty, to stwierdziłem, że no widocznie tak jest, może jest po prostu zestresowana tą sytuacją nową dla niej. I kiedy rozmawialiśmy o jej objawach, to mówiła, że no, te masaże jej tak pomagają tylko na krótką chwilę, musi regularnie chodzić, bo zaraz znowu się spina. Ale powiedziała też dwie bardzo ważne rzeczy, że często jej objawy nasilają się, kiedy się zestresuje, kiedy ma bardziej stresujący okres, albo kiedy ją przewieje. A że cała rzecz się działa zimą, to zapytałem jej, czy dlaczego nie nosi szalika. I odpowiedziała mi, że nie lubi nosić szalików. I tu mi się zapaliła w głowie czerwona lampka. Ale nie zapytałem jej o nic wprost, tylko poszedłem troszeczkę okrężną drogą. Zapytałem, czy ma jakieś problemy z jelitami. Okazało się, że tak, że często ma przewlekłe wzdęcia, zaparcia, często boli ją brzuch. Stwierdzono u niej oczywiście zespół jelita drażliwego. Już była zdziwiona, że o to pytam, bo nikt wcześniej o to jej nie spytał i problemy jelitowe traktowała jako swój Osobny problem. Co mają jelita do napięcia na szyi i karku? Idąc dalej tym tropem, zapytałem, czy ma jakieś problemy ze zgryzem, ze zgrzytaniem zębami na przykład. Okazało się, że tak. Od kilku lat cierpi na bruksizm, dostała na noc nawet szynę przeciwko zgrzytaniu zębami. Więc ja już w tym momencie byłem pewien, że jej główny problem jest w układzie nerwowym. I takie zwykłe masowanie, rozluźnianie jej mięśni czy jakieś punkty spustowe to nie jest dla niej dobra droga, to jej nie pomoże. Z takich osteopatycznych technik, które się wykorzystuje, jest, są między innymi techniki stymulacji nerwu błędnego, który jest tym nerwem główną naszą bronią przeciwko stresowi, nerw układu przywspółczulnego. Żeby go stymulować, dotyka się między innymi okolic właśnie szyi, okolic za uchem, okolic obojczyków. I kiedy zaczęliśmy taką delikatną pracę w tych obszarach, moja pacjentka rozpłakała się. Przerwałem wtedy terapię, spytałem, co się stało. I ona otworzyła się, przyznała się, że wiele lat temu padła ofiarą przemocy, była duszona. I od tamtego czasu każdy dotyk i każdy bodziec w okolicy szyi był dla niej traumą. Wyjaśniło się zatem, dlaczego ona nie lubi nosić szalików. Bodźce mechaniczne, takie jak dotyk w tej okolicy, szalik, bodźce termiczne, takie jak nagłe przewianie, jakiś zimniejszy wiatr. Jej układ nerwowy skojarzył z tamtą traumą z przeszłości. I to uruchamiało u niej obronne mechanizmy napięcia mięśni, zgrzytania zębami, wzmożoną aktywność układu współczulnego, układu stresu, tego układu walki, ucieczki, który aktywny na dłuższą metę rozwala nam jelita. Więc u niej osobne podejście do wszystkich układów jest bez sensu. Osobno masować mięśnie, tu osobno dać szynę, tam osobno jakiś na jelita probiotyk czy cośkolwiek innego. To jest tylko łagodzenie objawów. Jej główny problem jest na poziomie układu nerwowego. Bo jeżeli chodzi o górę, o obręcz barkową i szyję, nasze ciało wykorzystuje taką reakcję obronną, żeby ochronić najważniejsze narządy, że więc unosi barki, żeby osłonić szyję. Wysuwa troszkę głowę, żeby zwiększyć pole widzenia. Zgarbienie się osłania narządy wewnętrzne. To się często dzieje podświadomie, ale że do tej pozycji używa wielu mięśni, to na dłuższą metę będziemy cali pospinani. O tym dużo więcej mówiłem w filmiku na temat stresu. Bardzo podobna reakcja zachodzi też na dole, jeżeli chodzi o mięśnie dna miednicy. Wiele osób zmaga się ze zwiększonym lub zmniejszonym napięciem mięśni dna miednicy. Może to dawać objawy takie jak problemy z oddawaniem moczu, bóle podczas stosunku, boleśniejsze miesiączki, bóle w okolicy bioder, w okolicy kości krzyżowej, bóle kręgosłupa, bóle w okolicy spojenia łonowego, pachwiny czy puchnięcie nóg. Dno miednicy jest też takim bardzo ważnym obszarem, które pamięta wiele traum. I mogą to być ciężkie traumy, takie jak na przykład przemoc seksualna. Dużą traumą dla nich jest także poród. Ale nie musi to być jedna konkretna jakaś ciężka trauma, tylko na przykład problem na poziomie psychicznym z nieakceptowaniem wyglądu swoich narządów płciowych, jakichś zabiegów operacyjnych w tamtym obszarze, czy na przykład zmian na skórze w tamtej okolicy. W takich przypadkach wzrost napięcia mięśni, które powoduje różne problemy, może być wywołany przez różne czynniki, czy to błahe jakieś tak samo mechaniczne, czy termiczne, jakiś dotyk, czy samo znalezienie się w sytuacji, które przypomina nam o jakichś traumach, może wspomnienie jakiejś osoby, czy zobaczenie jakiejś osoby, czy nawet usłyszenie piosenki, która kojarzy nam się z jakąś sytuacją. To wszystko może wywołać reakcję wzrostu napięcia mięśni w tamtym obszarze.
I tak samo wtedy masaż sam napiętego mięśnia nie pomoże w stu procentach. W takich przypadkach jest konieczna kompleksowa opieka osteopaty, psychoterapeuty, psychologa, czy psychiatry, fizjoterapeuty uroginekologicznego i osobista praca ze sobą, praca ze swoim oddechem, ze świadomością ciała. Ale żeby pójść tą drogą, najpierw trzeba sobie to wszystko uświadomić i po to właśnie jest ten filmik. I te traumy, które gdzieś tam w ludziach siedzą, często w gabinecie ukrywają się pod zdaniami typu właśnie nie lubię nosić szalika, nie lubię, jak ktoś mnie dotyka po brzuchu, nie lubię, jak ktoś mnie łaskocze. Wtedy takiemu specjaliście powinna zapalić się czerwona lampka i powinien w miarę delikatnie dopytać albo nakierować rozmowę z pacjentem na te tory. Innym rodzajem traum, które pacjenci przeżywają, jest bardzo silny ból. Spotkałem wielu takich pacjentów, którzy przeżyli potworny ból kręgosłupa, czy to związany najczęściej z uszkodzeniem krążka międzykręgowego, dysku, taki, który ich zwalił z nóg, musieli leżeć nawet parę dni na lekach, dochodzić do siebie. Najczęściej takie bóle następowały po jakimś epizodzie dźwigania jakichś ciężkich przedmiotów, przenoszenia, jakiejś przeprowadzki, czy nawet gwałtownego kichnięcia. Oczywiste będzie, że później mózg takiej osoby skojarzy to pochylanie się, czy nawet to kichnięcie z tym bardzo silnym bólem. Więc oczywiste będzie, że będzie się tego bał, no bo nikt nie chce, żeby się to powtórzyło. W takich ekstremalnych przypadkach nawet miałem pacjentów, którzy bali się nawet w małym stopniu zgiąć. Dla odcinka lędźwiowego kręgosłupa ruch zgięcia jest najbardziej naturalnym i podstawowym ruchem. To oczywiście nie z jakimś wielkim ciężarem w rękach, ale jeżeli taka trauma zapisze się, wgra się w naszym mózgu i minie dużo czasu, kilka lat i ludzie będą się bali zgiąć, dochodziło do takich przypadków, że kiedy w gabinecie na przykład prosiłem takiego pacjenta, żeby wykonał skłon do przodu na prostych nogach, na stojąco, to nawet nie był w stanie dotknąć swoich kolan. Tak zesztywniał. I to też są bardzo trudni pacjenci, no bo ich można trochę tam pomasować, porozluźniać, ale u nich taka stara, zakorzeniona trauma sprawiła już tyle problemów i tak ich pousztywniała, że droga wyjścia z tej sytuacji też będzie bardzo długa. Dlatego bezpośrednio po takim ostrym epizodzie bólu, oczywiście jak już tam stan zapalny minie, wszystko się zagoi, to najważniejsza praca jest z układem nerwowym, żeby uspokoić mózg i zapewnić go, że ten ruch zgięcia w tym wypadku jest potrzebny, jest możliwy. I to jest jeden z głównych celów rehabilitacji, fizjoterapii. Jest to bardzo ważne w sporcie. Sportowcy po jakichś ciężkich kontuzjach, po zerwaniu na przykład więzadeł krzyżowych w kolanie, oprócz ćwiczeń wzmacniających, stabilizacyjnych i tak dalej, to najważniejszym celem jest zapewnić mózg, że może używać tej nogi, że nie ma jednej zdrowej, a drugiej chorej nasze ciało, tylko obydwie są zdrowe. Bo w przeciwnym razie mózg będzie oszczędzał tą nogę, powiedzmy, jeżeli prawa była uszkodzona. Mózg uzna, że prawa jest chora, lepiej jej nie obciążać, będzie bardziej obciążał lewą nogę. W sporcie wyczynowym no nie może tego być, bo bardzo szybko dojdzie do kontuzji lewej nogi. Ale taka sytuacja nie tylko jest w sporcie wyczynowym, bardzo często jest u Zwykłych zjadaczy chleba, zwykłych Kowalskich też. I to są pacjenci, którzy narzekają bardzo często na bóle lewego biodra, czy lewego kolana, czy prawego kolana. Coś tam robią, jakieś ćwiczenia, masaże i tak dalej, ale ciągle wraca, wystarczy, że gdzieś tam dalej się przejdą, czy pobiegną, wracają objawy. Jeżeli słyszę taką historię i ktoś mi opowiada ciągle, powiedzmy, o tej jednej nodze, dajmy na to prawej, o prawym kolanie, i że już miał tam pełno rzeczy zrobionych, nic nie działało, no to pytam, czy coś się nie działo z lewą nogą. I zazwyczaj tam jest rozwiązanie zagadki, bo się okazywało, że na przykład rok wcześniej pacjent skręcił lewą kostkę, albo uszkodził lewe kolano, czy lewe biodro. Na rehabilitację nie dotarł z różnych przyczyn, samo się zagoiło, jakoś samo przeszło, no bo nasze ciało się goi, samo się leczy, ale kosztem zjawiska kompensacji, czyli na przykład mózg wie, że lewa jest uszkodzona, no to będzie przenosił więcej ciężaru na tą prawą. Jeżeli nie ma żadnej rehabilitacji, fizjoterapii, ćwiczeń, mózg nauczy się, mam lewą chorą, prawa jest zdrowa. Bardziej obciążamy prawą. Jeżeli specjalista, jakiś fizjoterapeuta czy osteopata nie dopyta o tą drugą nogę i będzie ciągle zajmował się tą prawą, to te objawy będą wracać, bo mózg ma wgrany w swój komputer informację, taką ma wgraną, że lewa noga jest chora i nie za bardzo należy ją obciążać. Zatem trzeba wrócić do początku i żeby wyleczyć to prawe kolano, prawe biodro czy prawą stopę, należy najpierw zająć się lewą nogą, jeżeli tam jest jakiś stary, niedoleczony uraz, który nasz mózg sobie skojarzył z traumą. Zatem jak widzisz, układ nerwowy jest najważniejszy ze wszystkich, bo to on steruje różnymi naszymi mechanizmami obronnymi. To on używa mięśni. Mięśnie są jego narzędziami. To on ich używa, żeby obronić pewne obszary, żeby nie dopuścić do ponownego pojawienia się bólu, żeby ochronić w jego mniemaniu jakieś chore części ciała, które mamy. Zatem zadanie numer jeden to jest zaopiekować się układem nerwowym. Ćwiczenia, które zadają do domu fizjoterapeuci, rehabilitanci czy osteopaci, także są narzędziem pracy z układem nerwowym. Zatem nawet jeżeli fizjoterapeuta zadał Ci jakieś proste ćwiczenie, rób je, zaufaj mu. Na przykład osobom, które przez ten bardzo silny ból kręgosłupa przestały się zupełnie zginać i zesztywniały, trzeba zalecić ćwiczenia zgięciowe. Trzeba znowu nauczyć mózg, zobacz, można się zginać i w różnych konfiguracjach zaczynamy od jakichś prostych bardzo zgięć, a później utrudniamy. I czasami to wystarczy. Ale im większa trauma, tym jest potrzebna bardziej opieka kompleksowa. W przypadku tych trudniejszych traum, o których mówiłem przy okazji szyi czy przy okazji dna miednicy, bardzo często jest potrzebna praca nie tylko osteopaty, fizjoterapeuty, ale także psychologa, psychiatry, terapeuty czy fizjoterapeutki uroginekologicznej. To wszystko na dzisiaj. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz suba, komentarz, daj znać, co o tym myślisz, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie.